Zwykłym ludziom historia pozwala pozostać w pamięci, gdy są niezwykli. Piotr Szczęsny tak kochał wolność, że wybrał śmierć przez samospalenie. Nie gest metaforyczny, lecz palący ból bez znieczulenia i dziesięciodniową agonią. Nazywał siebie szarym człowiekiem, jakby wiedział, że szarość jest najtrudniejsza do zauważenia. Przed Pałacem Kultury krzyczał przez megafon: wolności oddać nie umiem. Rozrzucał ulotki z manifestem i w końcu podpalił się. Przechodnie początkowo myśleli, że to jakiś kolejny wariat. Nauczyliśmy się żyć w świecie, gdzie manifestów nie czyta się na ulicy, co najwyżej skroluje między memami. Osiem lat minęło. Dziś stawiamy znicze, cytujemy fragmenty o wolności, nawołujemy do opamiętania i zgody narodowej. A może Szczęsny się pomylił, sądząc, że jego gest cokolwiek zmieni. Może jego śmierć jednak nie wstrząsnęła sumieniami, tylko dodała kolejny akapit do listy podobnych tragedii. Smucimy się, wzdychamy, przez chwilę się nawet zastanowimy, ale potem żyjemy dalej, bez żadnych istotnych wniosków, bez wstydu. A wolność? Cóż, to teraz taki modny hashtag.
Na koniec ważne przypomnienie. To była wyłącznie moja prywatna opinia. Nie masz prawa łączyć tego z moim miejscem zatrudnienia. To nie jest głos żadnej redakcji. To nie jest również głos moich znajomych ani nikogo z rodziny. Korzystam z prawa do wolności słowa, artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.